Dzisiaj wychodziłam z domu, gdzieś tak po godzinie 11 to było, i poczułam, wychodząc z domu, taki lekki zapach spalenizny. No, i co się okazało? Na rogu ulicy Dolnych Młynów i Rajskiej zapaliła się kamienica, jeszcze co do przyczyn. To jeszcze nie doczytałam, nie wiem jakie były przyczyny, natomiast no już w tej chwili wiadomo, że nikomu nic się nie stało w sensie fizycznym. Ewakuowano 10 osób. Tutaj cała ulica została zablokowana, także trzeba iść naokoło.